Jak umieścić na fakturze dodatkowy opis w Subiekcie GT? Jeśli chcesz zamieścić dodatkowy opis na wydruku faktury, to wystarczy, że powielisz podstawowy wzorzec wydruku, a mianowicie FS Standard. W polu nazwa podaj unikalną nazwę wydruku, a następnie w stopce strony lub raportu dopisz dodatkowe informacje dla klientów. Jeśli chcesz, aby ten wzorzec podpowiadał się automatycznie podczas wydruku dokumentu, to na zakładce Podstawowe wybierz wzorzec domyślny dla wybranego typu wydruku.